Cześć, myślę, że pokochasz ten makaron z kurczakiem i boczkiem w pysznym, pełnym smaku sosie śmietanowym. Soczysta pierś z kurczaka fajnie komponuje się z chrupiącym boczkiem i z pewnością ten mięsny duet jest wprost stworzony do dań z makaronem. Zapraszam. Rozgrzej patelnię na średnim ogniu i nie dodawaj żadnego tłuszczu. Pokrojony najlepiej w kostkę boczek wrzuć na suchą patelnię i smaż w zależności od wielkości kawałków około 10 do 15 minut. Zdejmij go z patelni i odłóż na bok, najlepiej na papierowy ręcznik. Ugotuj makaron w osolonej wodzie, najlepiej al dente. Pod koniec gotowania koniecznie zachowaj szklankę wody po gotującym się makaronie na później. Doprawione piersi z kurczaka smażymy na tej patelni, na której smażył się boczek. Piersi z kurczaka dobrze posól i popieprz. Po usmażeniu odłóż piersi z kurczaka i przygotuj sos. Dodaj na patelnię trochę masła i wrzuć pokrojoną cebulę i przesmaż ją około 3-4 minuty, a następnie dodaj posiekany czosnek, przemieszaj go z cebulką i przesmaż go jeszcze jedną minutę. Teraz na patelnię wlej śmietankę 30% oraz zachowaną wcześniej wodę po gotującym się makaronie. Dodaj musztardę, sól, pieprz, zioła prowansalskie oraz opcjonalnie sos sojowy. Dobrze wszystko przemieszaj i gotuj sos około 8-10 minut, aż trochę zgęstnieje. Kiedy sos zgęstnieje, to dodaj ugotowany makaron i boczek. Teraz pokrój piersi z kurczaka w plastry i dodaj go do makaronu. Na koniec posyp startym na tarce serem i dobrze wszystko przemieszaj. Możesz wszystko posypać posiekaną natką pietruszki. Podawaj od razu. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia.